W poniedziałek rozpoczął się proces Taleba Al-Abdulmohsena, oskarżonego o zabicie sześciu osób i zranienie ponad trzystu innych w ataku na jarmark bożonarodzeniowy w Magdeburgu w Niemczech w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Podejrzany lekarz z Arabii Saudyjskiej z niemieckim prawem pobytu, które posiada od dwa tysiące szóstego roku, jest oskarżony o sześć zarzutów zabójstwa i trzysta trzydzieści osiem zarzutów usiłowania zabójstwa. Zgodnie z aktem oskarżenia mężczyzna przejechał przez jarmark bożonarodzeniowy w Magdeburgu w dniu dwudziestego grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, jadąc zygzakiem z prędkością do czterdziestu ośmiu kilometrów na godzinę. Jeśli zostanie uznany za winnego, grozi mu dożywotnie więzienie za morderstwo. Na potrzeby procesu przygotowano specjalną salę, w której może się zmieścić sto czterdzieści współoskarżonych i czterystu świadków. Podejrzany opisał siebie jako aktywistę krytycznego wobec islamu i saudyjskiego ateistę, a w mediach społecznościowych wyraził poparcie dla skrajnie prawicowej partii Alternatywa dla Niemiec, chwaląc ją za walkę z tym samym wrogiem co on. Prowadził również stronę internetową oferującą pomoc ludziom w ucieczce z jego rodzinnego kraju. Najprawdopodobniej proces będzie kontynuowany przez kilka miesięcy przy zachowaniu wysokich środków bezpieczeństwa.